Józef Weyssenhoff. Noc i świt. Jeśli moja działalność bardzo Ci się podoba, możesz postawić mi kawę, korzystając z linku pod filmem. Rozdział dwudziesty. Sala jadalna hotelu europejskiego przy Kreszczatyku pełna była gości w porze obiadowej. Szwankowało już niejedno w aprowizacji, w kuchni i w usłudze. Jednak pozór ogólny sali był szykowny i buńczuczny, wedle tradycji Kijowa. Gwar, wcale nie rewolucyjny, owszem roześmiany i ujęty w karby, przelewał się przez salę z pobrzękiem talerzy i szkła, nawet z przygrywką kapeli fałszywych cyganów. W samym środku i na widoku całej sali obsiedli stolik czterej oficerowie, odbijający bardzo dodatnio od tkwiących tu i ówdzie mundurów rosyjskich i czarno-szarego tłumu cywilów. Zgrabne fręcze leżały na nich jak oklejone, na kołnierzach wyszyte proporczyki biało-amarantowe, miny gęste, lecz nie teatralne wcale. Twarze i torsy, choć młode, wyglądały zrośnięte od dawna z ubiorem. Ułani pierwszego pułku, krechowczyki, szeptano zewsząd. Oczy Polaków, gęsto rozsianych po sali, patrzyły na tę czwórkę jasno i porozumiewawczo. Oczy kobiet wszelkich narodowości wdzięczyły się bezwstydnie. Nawet Rosjanie spoglądali życzliwie i ciekawie. Ułanów wcale to nie żenowało, ani pobudzało do przybierania postaci bohaterskich. Jedli, pili wino, bawili się jak młodzi wojskowi. Podobno kolej stąd do Kaniowa zdezorganizowana, rzekł jeden. Odpowiedział drugi porucznik, którego nazywano Zych. Z Mińska i z Dukory przyjechaliśmy śpiewający, a do Kaniowa stąd blisko. Można statkiem albo samochodem, jeżeli kolej źle chodzi. Trzymam zakład, że jutro wieczorem będę w Kaniowie. Jutro? Na jutro umówiłem się z moimi przyjaciółmi Sworskim i Łubą, którzy zajmują się tu zbieraniem ofiar na wojsko. Przecie generał kazał nam rozpoznać i stronę finansową tutejszej formacji, zauważył Bronek Linowski. Dobrze, zgodził się łatwo Zych, tak zostaniem przez jutro w Kijowie. Jest tu ruch, życie i jeść dają lepiej niż w Mińsku. Ale nie tak jak Wańkowiczowie w Śmiłowiczach, odezwał się czwarty oficer, nieco okrągłejszy od wysmukłych kolegów. Noc w Śmiłowiczach, zawtórowali wszyscy. Popili wina. Zych powrócił do pochwały Kijowa. Dobre wino i dobre miasto. A cóż, weźmiemy kiedyś Kijów, panowie. Mam nadzieję, odparł Bronek, że nie będziemy w przyszłości staczali walk niepotrzebnych. Weźmiemy co swoje. Wiesz co, Bronek, że ty strasznie już wszystko bierzesz na ciężki rozum. Jednak dobrze jechałeś pod Krechowcami, widziałem. A przecie i naszą szarżę można nazwać niepotrzebną. Nigdy, odrzekł żywo Bronek. To była pierwsza polska demonstracja zbrojna we właściwym kierunku. No i udała się. Nikt nie oponował, a treść podnioślejsza rozmowy rozcieńczyła się w winie. Niedługo już ucztowali. Linowski odłączył się od kolegów, gdyż porozumiał się uprzednio przez telefon z Łabuńskimi i obiecał ich odwiedzić zaraz po obiedzie. Łabuńscy oczekiwali go z zaciekawieniem i nie bez kozery.
Bronek był ze wszechmiar doskonałą partią dla ich córki. Piękny, już niemal sławny z piękności i odwagi, jedyny syn bogatych i zaszczytnie znanych obywateli. Matka wiedziała prawie na pewno, że Hanka marzy o Bronku. Ojcu nie obca też była ta wiadomość. Dalekie pokrewieństwo z Linowskimi Łabuńscy postanowili teraz podkreślić bardzo serdecznie w powitaniu młodego oficera. Ale czekała żarliwiej niż inni. Sama Hanka czatowała po prostu na zjawienie się Bronka. Pod byle jakim pozorem wyszła zaraz po obiedzie z mieszkania i czekała w sieni parterowej, obserwując oba wejścia na podwórze. O umówionej godzinie zjawił się Bronek w mundurze, płaszczu i czapce z polskimi wypustkami. Szedł przez podwórze, brząkając ostrogami i unosząc pałasz lewą ręką. Pierwszy raz go takim widziała. Wyśniona wizja nie była piękniejsza. Zakołatało serce w dziewczynie, zdobyła się jednak na odwagę i poszła na spotkanie Linowskiego. Poznał ją z daleka, zauważył, że wypiękniała, choć nie zdawał sobie sprawy dlaczego. Ani schudła, ani przytyła, ani urosła, ale oczy zakochanych nabierają nowych blasków i cieni, zmieniają cały sens twarzy. Bronek spostrzegł skutek, nie zgadując powodu. Powitał ją uprzejmie i swobodnie, nazywając po imieniu. Ona uścisnęła dłoń jego nerwowo, nie tak rezolutnie jak zazwyczaj i, o dziwo, nie powiedziała nic. Przyglądali się sobie wzajemnie przez chwilę, ona z uśmiechem zakłopotanym, on z pogodnym, prostym zapytaniem w oczach, którego jednak nie wymówił. Co mi chcesz powiedzieć? Hanka miała wiele do powiedzenia mu w ogóle, a wybrała się naprzeciw niemu ze specjalnym zamiarem, gorąco sformułowanym w myśli. Ale czy chwila była niepodobna do przewidzianej? Czy postawa Bronka zbyt imponująca? Hanka rzekła tylko po chwili namysłu. Chodźmy, rodzice moi oczekują Bronka. Weszli zatem spiesznie na schody i znaleźli się w salonie, gdzie oboje państwo Łabuńscy zarzucili Linowskiego grzecznościami i pytaniami. Bronek przyjmował komplementy prawie obojętnie, przywykły widać do słuchania takich oświadczeń. Na zapytania zaś, dlaczego i na jak długo przybył do Kijowa, odpowiadał dokładnie, że odkomenderowany został przez generała Dowbora z trzema innymi oficerami dla nawiązania stosunków z organizatorami Wojska Polskiego na Ukrainie, że przez Kijów zdąża do Kaniowa. Natychmiast Stefan Łabuński z żywem zajęciem rozgadał się o formacji wojska, którą to sprawę nazwał bardzo potrzebną i oświadczył, że co do jej czynnego poparcia porozumiewa się właśnie z panem Tadeuszem Sworskim. Ach, ze Sworskim. Znam go dobrze. Już się z nim widziałem. Mamy się spotkać jutro, rzekł Bronek. Doskonale, ucieszył się Łabuński. Maryniu, rzekł do żony, zaproś na obiad jutro pana Sworskiego i tego drugiego pana.
Pana Łubę? Tak, tak, bo mam nadzieję, że Bronek zechce się u nas stołować, póki tu bawi. Dziękuję wujowi, odrzekł Linowski. Jutro na obiad przyjdę z wielką przyjemnością. Łabuński, przyglądając się ponownie z upodobaniem Bronkowi od stóp do głów, zagadnął poufale. A jakże tam było pod Krechowcami? Co? Było, wuju, już ta karta odwrócona. Mnóstwo innych zadań jest przed nami. Niby, że już dzisiaj bić się z Niemcami nie jest wskazane? Zapytał Łabuński, udając zmarszczeniem czoła przenikliwość polityczną. Dlaczego nie? Owszem, wuju, ale żeby się bić z kimkolwiek, trzeba mieć najprzód armię polską. Łabuński godził się dzisiaj na każde zdanie młodego Linowskiego, którego widocznie chciał pozyskać zarówno za pomocą towarzyskiej uprzejmości, jak zgodności poglądów. Wkrótce przyszła jakaś para starych i dostojnych gości, którymi pani Łabuńska musiała się zająć. Przed wejściem gości do salonu pan Łabuński oświadczył Bronkowi, że musi oddalić się dla ważnych interesów i przypomniał o jutrzejszym obiedzie. Bronek i Hanka zostali naturalnie przeznaczeni do towarzyszenia sobie. Czy kuzyn zechce przejść do jadalnego? Pragnę z nim mieć specjalne interwiu i to w sprawie wojska. Jak każesz, Hanko. Przeszli zatem do sąsiadującej z salonem jadalni, zostawiając za sobą drzwi otwarte i usiedli. Bardzo chciałabym coś pożytecznego zrobić dla formacji wojska, o której Bronek tak pięknie mówi i pisze. Chwali ci się to, Hanko. Ale skąd wiesz, jak ja o tym piszę? Hanka, zauważywszy, że Bronek mówi jej ty regularnie, a ona wykręca się, używając trzeciej osoby i niezgrabnej po polsku denominacji kuzyn, przeszła bardzo chętnie do poufalszej formy przemawiania. Zaraz cieplej uczyniło się jej w sercu i swobodniej na umyśle. Czytałam twój list do pana Sworskiego o wojsku polskim, bardzo piękny, więc i ty znasz Sworskiego? To dobrze. Znam i jego przyjaciela, pana Celestyna Łubę. Przyjemny też pan, choć trochę lunatyk. Bardzo trafnie, lunatyk, rozśmiał się Bronek po raz pierwszy, ale kochany człowiek. Tylko Sworski jest realniejszy. Z panem Sworskim rozmawiałam dużo i nawet o tobie, Bronku. Zatem jutro przy obiedzie będziemy w przyjacielskiej zupełnie kompanii. Z pewnością, ale dzisiaj, póki jesteśmy w małej kompanii, bo we dwoje, chcę cię prosić, Bronku, o jedną rzecz. Odetchnęła głęboko z ulgi, że przecie przystąpiła do sprawy uwięzionej w jej sercu od dawna. Powiedz proszę. Nasłuchałam się o potrzebie wojska od pana Sworskiego, przeczytałam twój śliczny list do niego i poczułam silną chęć zrobienia czegoś dla tego wojska.
Od siebie, nie tylko przez wypraszanie od innych. Ale ja nie mam większych pieniędzy, więc... Dobyła pośpiesznie z kieszeni przygotowany futeralik z pierścionkiem. Więc chcę dać to. Linowski pochylił się nad otwartym futeralikiem, nie biorąc go do ręki. Bardzo piękny pierścionek. Więc chcesz go sprzedać i dać jego wartość na wojsko? Nie. Tak, to jest. Zagmatwała się w wymowie Hanka. To jest zupełnie moja własność. Zapisany mi był imiennie w testamencie babki. Ale pan Sworski nie chciał go wziąć ode mnie. Po co zajmować tem Sworskiego? Trzeba ocenić u jubilera, no i sprzedać. A ty, Bronku, nie byłbyś łaskaw wziąć go ode mnie i zrobić z niego użytek, jaki uznasz za dobry? Ja? Zadziwił się Linowski. Jestem tylko w przejeździe przez Kijów. Jadę wprawdzie do Kaniowa, ale tam oddawać pierścionek zamiast pieniędzy. To niepraktycznie. W Kijowie lepiej się to sprzeda, potrzeba jednak pewnego czasu. Kiedy ja nie chcę oddawać pierścionka na wojsko pod Kaniowem, tylko na tamto pod Mińskiem, najchętniej na twój pułk, Bronku, wypowiedziała wreszcie dokładnie swój chwalebny, lecz naiwny zamiar. A nie, odparł Bronek bez wszelkiego rozrzewnienia, specjalnie nasz pułk ma większe zasoby, wielu z nas utrzymuje się własnym kosztem. Nie, Hanko, tego ja nie mogę się podjąć. Hanka aż zmizerniała w ciągu tej odpowiedzi. Więc nikt nie chce mojego pierścionka, westchnęła. Nastała, nastała chwila przykrego milczenia, po której odezwał się Linowski. Zgaduję piękną twą intencję. Pod wpływem Sworskiego i po przeczytaniu mojego listu zapaliłaś się do sprawy formacji wojska. Chciałaś dowieść nam obu. Tobie, Bronku, przerwała Hanka cicho, lecz gorąco. Zatem mnie, dziękuję ci, bardzo mi to pochlebia. Wcale ci nie pochlebia, skoro nie chcesz wziąć, nie chcesz nawet dotknąć tego pierścionka. Cóż ja z nim zrobię, moja Hanko? Hankę aż zamroczył ten wyraz moja, ale zdawała sobie sprawę, że znaczy on raczej lekceważenie jej uczuć niż wzajemność. Odważyła się jednak jeszcze na to. Gdybyś był dobry, nosiłbyś ten pierścionek jako fetysz, jako talizman. Do końca wojny. To wcale inny projekt, odrzekł Bronek i zapadł w milczenie. Hanka czekała z bijącym sercem jak na wyrok. Linowski zaś namyślał się, ściągając swe brwi charakterystyczne, po czem głowę wzniósł ostro i rzekł po żołniersku. Dobrze, wezmę twój pierścionek, Hanko, i nosić będę przy sobie, na szczęście. Jestem ci bardzo wdzięczny za twe dobre uczucie. Ale bądźmy z sobą zupełnie szczerzy. Chcesz dać pierścionek nie na wojsko, lecz mnie go dajesz. To między dwojgiem ludzi młodych jest powszechnie znanym symbolem. Znaczenie tego symbolu wysoko cenię i przyjmuję od ciebie, Hanko, ale z jednym zastrzeżeniem. Hanka czerwieniła się i bladła. Ręka jej, wyciągnięta już do Bronka, drgnęła i zawisła w powietizu. Rzekła nareszcie mocno, godzę się na wszystko, co każesz. Widzę, że mnie rozumiesz, Hanusiu.
Poświęciłem się przede wszystkim służbie dla wywalczenia Polski. Nasze projekty nie będą mogły tej służbie przeszkadzać. I ja tak czuję, Bronku. Nie marzyłam nawet inaczej. W takim razie godzimy się zupełnie. I możemy się zgodzić na zawsze? Wyciągnęła dziewczyna pragnącą rękę do ukochanego. Możemy się zgodzić na zawsze, powtórzył Linowski poważnie i ucałował wyciągniętą rękę. Zatem to nasze, nie domówiła Hanka z wielkiego wzruszenia. Nie nazywajmy naszej rozmowy, nie rozgłaszajmy jej. Wiemy dla siebie, cośmy rzekli i wiemy, że mówiliśmy oboje uczciwie i serdecznie. Ale zaręczyny żołnierza podczas wojny są zawsze bardzo warunkowe. Co ty mówisz, Bronku? Mówię wszystko, co myślę, Hanuś, a spodziewam się po tobie, że możesz wszystko wysłuchać, jako narzeczona polskiego żołnierza. Mogę, odrzekła panna Łabuńska, ciskając jasne skry przez łzawe jednak oczy. Jestem strasznie szczęśliwa i dumna. Linowski odpowiedział już tylko pełnym ognia i wdzięczności spojrzeniem. Trzeba było się uspokoić. Goście z salonu ruszali się ku wyjściu. Młoda para musiała też się pożegnać, tymczasem do jutra. Kończyli rozmowę pośpiesznie i wesoło. Ale pierścionek bierzesz? Nosić będziesz. Tylko na palcu nie zmieszczę. Schowam go dobrze przy sobie. Rozpiął parę guzików munduru i ukrył starannie dar Hanki na swej rycerskiej piersi.
Doceniasz? Subskrybuj.